Halo, halo? Czekaj, czekaj, zaraz spróbuję.
Cześć.
Mów głośno i wyraźnie. Zaraz spróbuję, żeby Remek cię usłyszał. Halo, halo.
Halo?
Cześć Remku, mam dla ciebie jakąś małą niespodziankę. Za chwilę się połączę z tobą na chwilkę. Martyna. Uwaga.
Halo? Cześć, Remku. Świetnie wyglądasz na zdjęciach. Z tego co wiem, będzie jeszcze lepiej i będziesz od ucha do ucha uśmiechnięty. Zbyszek mi tu meldował, że macie fajne pomysły na nowe, na nowe akcje. Masa ludzi śledzi nas w internecie. Znajomy Leszka, Andrzej Socha z Nowego Miasta nad Pilicą przysyła ci informacje. Czytam. Od samego początku śledzę go online i sprawdzam pogodę, rejestruję postoje. Halo? I staram się odgadnąć stan jego ciała i umysłu w tym trudnym przedsięwzięciu. Dzisiaj mam dyżur w szpitalu i teraz nocą znalazłem chwilę, aby napisać coś dla Remka, aby dodać mu wytrwałości i sił. Proszę o przekazanie mu pozdrowień i życzeń, aby moc go nie opuszczała i aby znajdował motywację do pokonywania siebie na coraz to wyższym stopniu swojego zmęczenia i wyczerpania. Trzymam za niego kciuki, przesyłam swoją moc i wspieram myślami. Remku, bardzo dużo ludzi tak pisze. Masz tu ogromną ilość osób wspierających cię. Ściskam. Martyna.
Cześć Remku, słyszałeś dobrze? W miarę? Kiwnij głową. Fajnie, fajnie, bo nie chcemy cię przemęczać, także twojego głosu, ale mam nadzieję, że dobrze słyszałeś. To rozłączam się na razie, hej, hej. No, Remek chyba słyszał wszystko. Powiedział, że właśnie mocniej nacisnął na pedały.